Cześć, witajcie w moim nowym mieszkaniu, w mojej nowej kuchni. Jeżeli lubicie filmy z tematyki mieszkaniowej, koniecznie zostawcie łapkę w górę. I szczerze mówiąc, już nie mogłam się doczekać, aż ją będę miała całą wreszcie skończoną i aż Wam będę mogła ją pokazać. Przyznam szczerze, zostałam oszukana przez stolarza, musiałam tutaj kombinować, inna firma mi to kończyła, więc naprawdę bardzo długo to trwało. No i dzisiaj chcę się nią nacieszyć, wszystko tutaj posprzątać, umyć, załadować szafki kubkami, talerzami, różnymi słoikami, więc wszystko Wam pokażę, co i jak. Także zapraszam Was do oglądania. Na początku pokażę Wam z daleka, jak wygląda kuchnia. I zaczniemy od prawej strony, czyli od lodówki. Lodówkę mam Samsunga, wszystkie sprzęty są białe. Zależało mi, żeby była dwudrzwiowa, side by side. Tutaj mamy z tej strony lodówkę, a z lewej strony zamrażalnik. Tutaj mamy kostkarkę, może być lód kruszony, zwykłe kostki i woda. Następnie obok mam mikrofalówkę i piekarnik. Przyznam szczerze, że nigdy nie miałam mikrofalówki w mieszkaniu, nigdy z niej nie korzystałam i bardzo chciałam właśnie ją mieć. Z tym, że ciężko było znaleźć, żeby był taki komplet, piekarnik i mikrofalówka. Bardzo fajnie wyglądają te panele obok siebie tutaj. Jedyny minus tego to po prostu drogo wyszły mnie te sprzęty, ale tak jak mówię, nie było wyboru i pokażę Wam teraz fronty, o które tyle się rozchodziło. Mi ich brakowało i inna firma musiała mi dorabiać, ale jakbym Wam powiedziała, które były już tu wcześniej, a które były dorabiane, byście nie zwrócili wcale uwagi i zależało mi na frezowaniu białym. Fronty górne od dolnych różnią się uchwytami. Tutaj mam taką rączkę na dole, to akurat jest szuflada, a na górze, proszę bardzo, są takie gałeczki i bardzo mi się podoba ten pomysł. Tutaj akurat jest szafka, bardzo dużo miejsca mam na górze i w ogóle w całej kuchni do przechowywania, więc będę musiała jakoś to rozplanować, więc lecimy dalej. Jeśli chodzi o blat, na początku moim wyborem był szary, ale jak mi przyszedł, to w ogóle przyszedł zły, nie taki, więc i tak musiałam zamawiać nowy i wybrałam sobie taki drewniany. Nawet mi się z podłogą zgrywa, w moim poprzednim mieszkaniu miałam ten sam i naprawdę fajnie wygląda. Jest to troszkę droższy blat, ale ma taką super fakturę drewna. Zlew mam taki prosty, jednokomorowy z firmy Blanco i z tej samej firmy mam też baterię białą. Jeśli chodzi o płytki, to był taki format sześćdziesiąt na trzydzieści czy czterdzieści, coś takiego. I te kafelki jakby już są wytłoczone w jednej płytce. Tutaj jest wzór marmurowy. Moi fachowcy mi się fajnie postarali i zobaczcie, ładnie mi to poukładali. Na przykład tutaj się kończy jedna płytka. No i tak mniej więcej ten wzór przechodzi. Jeśli chodzi o kontakty, też w całym mieszkaniu zainwestowałam na takie ze srebrną ramką. Bardzo mi się one podobają i dobrze się sprawdzają jako element dekoracyjny. No i jeżeli chodzi o górne fronty, jak widzicie, jest tutaj zabudowa ze sztukaterii. Troszkę różni się to Tutaj wielkością, z tego względu, że tutaj te szafki nie mogą być takie głębokie, muszą być płytsze, choć moim zdaniem mogłyby być troszkę głębsze, bo przyznam szczerze, że tutaj moje największe talerze mi się nie mieszczą, więc będę musiała coś wykombinować i chyba do szuflad je pochować. I lecimy dalej. Jeśli chodzi o płytę, mam płytę białą z Electroluxa, miałam już wcześniej podobną, z tym, że tutaj były jakieś takie krzyżyki, a nie kółka. Fajna, dobrze mi się gotuje na indukcji. Tutaj mam szuflady, mam chyba tylko ten rząd szuflad i ten, resztę to są szafki, a obok jest zmywarka. Zawsze decyduję się na zmywarkę mniejszą, z tego względu, że mi się aż tak dużo tych naczyń nie zbiera. I tym razem postanowiłam wziąć zmywarkę z szufladą na sztućce. Jeszcze nie miałam takiej, zawsze miałam z koszyczkiem i zobaczymy, czy będzie mi się to sprawdzało. Stwierdziłam, że jak nie, to zawsze mogę sobie koszyczek dokupić i tutaj włożyć. Jeszcze muszę to ogarnąć, sól tutaj wsypać, więc wszystko będzie się działo. Co tutaj jeszcze takiego fajnego mam? Tutaj jest lampka i na dotyk zapala mi się taki pasek LEDowy. Tutaj oczywiście w okapie, tylko które to było, też jest światełko, więc pokażę Wam z daleka, jak to wygląda. Moim zdaniem całkiem fajnie, dobrze to się prezentuje. Jeżeli chodzi o cokoły, zawsze mam wysokie, bo przyznam Wam, że jak zawsze jestem u mojej mamy w kuchni, to wszystko jest dla mnie za niskie, jestem bardzo wysoka. No i biorę te najwyższe. Tutaj jeszcze mam takie oświetlenie, takie punkty nad kuchnią, żeby było jasno. Nagrywam Wam tylko to w sztucznym świetle, nic innego nie postawiłam, żadnej lampy do doświetlenia i wydaje mi się, że całkiem okej to wygląda. Tu, tutaj jeszcze jest szuflada na kosz, na śmieci. Jeżeli macie jakieś pomysły na organizację tego, to mi napiszcie, bo ja szczerze mówiąc nie za bardzo wiem, co by tu zrobić. A uchwyty, jak będziecie się pytali, są z Ikei. No i tak wygląda moja kuchnia, ja jestem z niej bardzo zadowolona, dajcie znać, co o niej myślicie i zabieramy się za jej organizację. No witam, oto ja i mój niezbędnik do sprzątania. Na początku chciałabym zacząć od umycia wszystkich sprzętów, frontów, żeby wszystko było czyste i przygotowane do takich mocniejszych zabrudzeń, bo tam czasem coś po długopisach czy po ołówkach, to mam Cifa. A tutaj sprzęty z Frosza, takie ekologiczne, kiedyś je w Niemczech kupiłam, ale w Polsce też one są dostępne. Wiecie, mikrofalówka, piekarnik raczej bardzo brudne nie są, tylko po prostu od tego kurzu trzeba to przetrzeć, także zabieram się za robotę.
Pomyłam wszystkie szafki w środku, na zewnątrz fronty, chyba później się tym zajmę. Piekarnik, mikrofalówkę, lodówkę i teraz y, widzicie, już przyniosłam pudełka różne. Przewiozłam sobie troszeczkę różnego rodzaju szkła, pojemników. E, pewnie niektóre z nich widzieliście, ale dosyć dawno temu, a na pewno niektóre z nich są nowe, więc postaram się Wam trochę pokazać. Może tak bliżej będzie lepiej. I tutaj mam takie fajne słoiki. Jak widzicie, mają taką fakturę. Kupiłam je w sklepie wszystko po pięć złotych. Tu mam mniejszy, a nie większy, a tu jest mniejszy. Większy kosztował dziewięć, a mniejszy sześć. Z tego sklepu mam też taki serwetnik z serduszkiem. Tu są jakieś szczotki, inne rzeczy do mycia. Wypakuję te rzeczy i potem będę chyba je do zmywarki przenosiła, żeby wszystko jeszcze umyć. I tutaj mam prześliczne szklanki. Tak one wyglądają z flamingami, z czarnymi kropkami. Były bardzo tanie. Kupiłam je kiedyś w Auchan chyba. Z tym, że jeden ich minus jest taki, że bardzo są cieniutkie i mam trochę obawę, że je zmy... zmyję? Zbiję, więc mam nadzieję, że tak się nie stanie. Mam ich aż sześć sztuk. No mówię Wam, naprawdę były jakieś mega taniutkie. I wiecie co, żeby nie zużywać y, jakiegoś tam papieru i tak dalej, to wzięłam sobie poszewki moje na poduszki, a mam ich dosyć sporo i akurat chciałam je przewieźć, więc sobie wzięłam je po prostu jako zabezpieczenie. Tutaj dalej jakieś flamingowe rzeczy. To chyba w tym samym momencie kupiłam co tam te szklanki, tym, z tym, że mają inny wzór. To są takie flamingi, słoik i szklanka z grubego szkła. Więc to jest kolejny kartonik, a tutaj mam tym razem <laughs> we flamingi ściereczki. Wiecie co? Zamiast kupić jakieś kolorowe czy z jakimś wzorem, to jak znajdę flamingowe, to czemu by nie? Co dalej mam? Kubek z pieskiem i kubek duży. Ten z pieskiem jest bardzo malutki. W Pepco kiedyś był i ten też chyba jest z Pepco. Mi się wydaje, że go dostałam, ale go wzięłam w Pepco. Jest mega wielki. Uwielbiam wielkie kubki. Wiecie co? Tak sobie przypomniałam, że kiedyś nagrywałam film Moja kolekcja kubków, czajcie? Jest coś takiego na YouTubie, ale to mega dawno temu, nie wiem, z cztery lata temu, tak obstawiam. Jeżeli będziecie na tym filmie, to napiszcie, że jesteście z przyszłości.
Kubeczek z czarnym uchem i słoik do przechowywania. Muszę Wam pokazać też moje przepiękne sztućce. One były w holu z T K Maxa. Wiem, że nie wszyscy widzieli ten film i są one marmurowe. Zobaczcie, jak ekstra wyglądają. I wielki, ogromny ich plus jest to, że można je myć w zmywarce, ale nie mam przegródki do tej szuflady na sztućce i zamówiłam dzisiaj na internet pod wymiar, bo mam z Bloom te wszystkie zawiasy i tak dalej, a to są akurat takiej szerokości, więc wiem, że na tamtym mieszkaniu miałam coś takiego, że po prostu było od razu tak pod wymiar i to mi się bardzo dobrze sprawdzało, więc stwierdziłam, że sobie coś takiego na, przez neta zamówiłam, więc Wam później w filmikach pokażę, co my tutaj mamy. Tu jakieś nowości, widzicie jeszcze w kartoniku kubek z flamingiem. Podoba mi się ten pomysł, takie połączenie pokazania kuchni razem z przypomnieniem ze starych rzeczy i nowe rzeczy właśnie do mieszkanka. To jest super patera. Kupiłam kiedyś w sklepie English Home, chyba tak to się nazywało. Ja nie wiem, czy ten sklep jest dalej, ale tam były takie super rzeczy wtedy. O, tu będę miała coś, co mi się teraz od razu przyda. Uwielbiam przelewać płyny i mydła do różnego rodzaju pojemników i mam ich dosyć sporo, tylko jeszcze muszę je zlokalizować na poprzednim mieszkaniu. A tutaj akurat takie dwa. No cudnie się prezentują. Kupiłam je kiedyś w Biedronce. Do tego mam jeszcze taki pojemniczek na szczoteczki i wlewam sobie. Jeden pójdzie do łazienki, jeden tutaj do kuchni. Wlewam sobie do tego mydło, do innego płyn, do mycia naczyń i o wiele fajniej to wygląda. Tu są takie puszki z Biedry. O, do bluzki pasują, do moich jaj. Tutaj właśnie są te słoiki. W Biedronce kup... Uuu, echo, kupiłam kiedyś na wagę i były super. Tylko to wyjęłam ze zmywarki. Tu były jakieś płatki. Dalej mi tu płatkami pachnie. Nie wiem, poradźcie mi, co mam z tym zrobić. Bardzo ładne słoiki z takimi tłoczeniami i mają świetne pokrywki różnego... Gdzie mam to stawiać? Różnego koloru. Kubeczek i taki talerzyk za dziesięć złotych z H i M-u. Akurat też można go chyba myć w zmywarce, więc to fajna sprawa. I z Biedry mam też super talerzyki. Yy, ananasy. Nie użyłam ich latem, ale w sumie to nie musi być tylko na lato. Tutaj super miseczka, uwielbiam takie szklane rzeczy i mam bardzo podobne szklanki do tego, zaraz je przyniosę. One będą zakurzone, zaraz je przetrę. W Niemczech kiedyś kupiłam w sklepie spożywczym na dziale takim domowym super szklanki. Wydaje mi się, że jest podobny wzór nawet. Ekstra są. Tu mam taką misę z Pepco, zobaczcie, z takim tłoczeniem. I do tego mam też i talerzyki, i talerze. Więc trochę mam z tego kompletu. Tu jest taki półmisek właśnie z tej samej serii. Taki piękny kubasek, a jego tu już mam w ogóle bardzo długo. Tu mam piękne talerze, zobaczcie, też można je mieć w zmywarce. Kupiłam je w H i M-ie za piętnaście złotych. Jakieś talerzyki, właśnie ten taki mały z tym wzorem, co Wam pokazywałam wcześniej. Tutaj do tej miski ten by pasował. Uwielbiam takie kryształy. Tutaj też taki śliczny. O!
Jak ja to lubię, miseczki w serduszka. Śliczne, prawda? Malutkie miseczki, też serduszkowe. O, te są fajne talerze. Dajcie znać, czy wiecie, skąd są te teksty. Ja mam dużo różnych talerzyków z różnych stylów i uwielbiam je łączyć. Zobaczcie, tutaj mam takie w kropki i drugie w kropki. Jakie postawię koło siebie? Dla mnie nie ma to żadnego problemu. Wiele osób mi mówi, powinnaś mieć zastawę. Kiedyś na ten tekst napisałam taką dłuższą odpowiedź, ale część z niej było, że ja nie przyjmuję gości w domu. Ktoś sobie to wyciął. Tam dalej rozjaśniłam, ale nie wszyscy czytają dokładnie. Ktoś by do mnie przyszedł. Ja nie robię imprez tutaj w domu, spotkań na nie wiadomo ile osób i naprawdę niepotrzebne mi dziesięć talerzy w takim samym kolorze, a ja się cieszę z takich różnych. Tam były te różowe z Ikei, tu są te koronkowe i z tego zestawu mam super talerze i właśnie głębokie talerze też. Spójrzcie na to, fajnie wygląda właśnie ten rant. I one są takiej lepszej jakości, z dwudziestu złotych na czternaście w T K Maxie. Ja w T K Maxie właśnie wyhaczam takie fajne, jakościowe rzeczy. W ogóle mm, nie skomentuję tego, ile mam tych rękawiczek. To kiedyś kupiłam, oj, to kupiłam ze trzy lata temu. Następnie to taki słodki komplecik z flamingami. Jeszcze znalazłam coś z kwiatami <laughs> tropikalnymi, więc nieźle. Na pewno się nie poparzę, mam nadzieję. Akurat to mi się może zdarzyć, nie wątpię w to. Świetna ściereczka z flamingiem i zobaczcie, takie super frędzelki ma. Dalej deska, no właśnie, deski gdzieś powinny być. Tam będą, w tym żółtym, ale już mi się nie chce wyciągać taka. To właśnie z English Home, dobrze mówiłam. Jakieś nowości, z Rossmanna dwa pudła. Nie wiem, czy do kuchni chyba nie, ale pokażę wam. Dawno temu w Rossmannie, o! Tu mam super talerzyki. Wydaje mi się, jak sprzątałam w tamtym domu, że jeszcze miałam takie różowe. Chyba muszę mieć więcej dużych talerzy, bo jednak z tych większych się częściej korzysta. Ścierki. Zawsze to na jakichś promocjach wyhaczę. To są moje patelnie, miski plastikowe. Takie plastikowe michy. Jak widzicie, o, to jest super sprawa. Przykrywka na kubek można sobie położyć. I ma taki super kryształek jako trzymak. Garnki moje. Za dużo garnków nie mam. Te kupiłam, pamiętam, w Netto. To były moje pierwsze gary do mieszkania. Jak się przeprowadziłam do tego poprzedniego, kupiłam sobie właśnie z tego ta patelnię, garnek. A tu jest jakaś z Rossmanna. Coś włączyłam. Nie wiecie co, no mnóstwo tego jest, jak widzicie, ale zabieram się za mycie. Całe szczęście, że jest taki wynalazek jak zmywara i mi pomoże to wszystko ogarnąć. sto lat temu kupiłam też w Ikei takiego Sztokholma. Tu taką fajną misę, paterę i ona jest taka wielka, że nigdy jej nie użyłam, bo nie miałam gdzie jej stawiać i stwierdziłam, że ona będzie super wyglądała w tym miejscu. Jak tutaj jest płyta, to zaraz jak ona się kończy, będzie po prostu misa z owocami. Tak myślę, że będzie świetnie. To ja i moja kuchnia. Jestem bardzo szczęśliwa, że wreszcie mogę tutaj coś robić. Mam też super sprzęt, który Wam na pewno pokażę i będę chciała gotować na vlogach. Tak sobie postanowiłam Że jak tyle na tą kuchnię czekam, że muszę z niej mega na maksa korzystać, więc będzie się działo. Układanie, inne moje rzeczy, talerze i tak dalej. Wszystko Wam będę pokazywała, update'y w następnych filmach, więc zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie, żeby pojawiały się częściej właśnie te odcinki mieszkaniowe. Tutaj praktycznie jest mieszkanie ukończone, oprócz listew i lustra. Mam już wszystko, jeszcze tam wiecie, kilka mebli, ale to na luzaku. Cieszę się, że wreszcie mam gdzie zrobić przysłowiowe śniadanie. Naprawdę doceniam to. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, na dole czerwony przycisk i dzwoneczek, wtedy nie ominiecie mojego żadnego filmu. I do zobaczenia. Buźka, szczęśliwa Paula. Żegna Was.